Ramionami. Wealthy, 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 the bill, big bill, champagne poppin', champagne poppin', champagne poppin', champagne poppin'. Tam jest ich dwóch, ryzykuję życiem i ja raczej to przegram, dlatego że ich jest dwóch. I zaraz mnie jeszcze kolejny pewnie z góry zajdzie.
Dobra, stary. Wszyscy piszemy, piszemy wszyscy multi przegra.
No nie.
Wtedy wygra. Naprawdę. Piszcie.
Nie.
Multi przegra. Wtedy wygrasz, naprawdę. Albo przegrasz. Wtedy widzowie będą mieli rację. Naprawdę, piszcie multi przegra, on wtedy wygra. On tak jest, naprawdę.
Ci, ci, ci. Cio, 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 cio teraz. G G! Zabiłem typa!
Co ty gadasz?
Jeszcze mi trzech zostało!
<laughs> Nie wierzę w ciebie, stary, jak to wygrasz. Ja to oglądam teraz i rzeczywiście mega.
G G kolejny! Zostało mi dwóch!
Nie wierzę. Nie wierzę w to. Jaka mega, bez kitu. Piszcie multi przegra, widzicie, wygrywa, mówię wam.
Weź, bo zaraz przegram, będzie...
Jaki mistrz.
Weź to ktoś nagraj! Oni są tam na górze. Są tam na górze.
Jaki mistrz. Piszcie multi przegra, on wtedy wygra, naprawdę.
Tam są diaksy.
Fuck.
Champagne poppin'.
What the fuck. <laughs> Jaki pros. To jest, to jest emocjonujące, naprawdę, jak tak na to patrzę.
Ja pitole!
To jest... Gra, graj, stary, graj.
Oni mają chyba lawę, wiesz? Nie wiem, czy dam radę.
Spokojnie, stary.
Muszę ich, muszę ich, kurczę, mógłbym użyć e, tutaj z, ym, techniki e, zbudowania kobla z penisa, ale wtedy nie mam drugiego typa.
Naprawdę, nawet.
Making wealthy, making the bill, everything making wealthy, making the bill, making bill. Champagne poppin'? Champagne poppin'? Champagne poppin'?
Dobrze, baj, bajtuj ich, bajtuj ich. Połkuj, połkuj.
Wychyl się, wychyl się, frajerze.
Emocje, proszę państwa! Naprawdę wielkie. Tutaj gramy o losy całego hypixel kropka net. Stary, robimy zabawę.
Trafiłem typa! Trafiłem typa! Ty, cio, cio, cio.
Dobrze, dobrze. Graj, graj. Pomści J J. Ktoś napisał. Oh god. Zrób penisa z kobla. Multi.
Zwróć uwagę.
Bitch and... Bitch.
Jak ty to wygrasz...
Nie, nie ma szans, stary. Padł! Padł! Ostatni został! Jest! Wygrałem!
<laughs> Co się stało? Co się stało?
Wygrałem! Wygrałem!
Padłeś?
Wygrałem!
Wygrałeś! G G W P, bro.
Oh my god, wygrałem! Nie wierzę!
Jaki typ.
Wygrałem!
God. Oh God.
O stary! Jakie emocje, aż mi się całe ręce trzęsą! Ja pierniczę!
Mistrz, stary mistrz, naprawdę.
Ja pierniczę! Jak ja to mogłem wygrać?